Legenda Poznania, jeżeli chodzi o sklep detailingowy, czyli nic innego jak Auto na Blask, sklep, który jest piętnaście, a może i więcej nawet lat już na rynku. Nieważne, ja Was dzisiaj zapraszam na wycieczkę po tym właśnie oto sklepie, ale najpierw musimy znaleźć przewodnika.
O, siema.
O, elegancko, dobra, patrz. Kwachu, czyli nomianuję Cię, nomianuję, mianuję, mianuję Cię jako przewodnika tego sklepu i zaczynamy.
Siema.
Z tego co pamiętam, tak jest. Na prawo, pod nasz brand.
Tak, zapraszam. Tu są wasze brandy, czyli Work Stuff oraz Good Stuff. Fajna wystawka. Co chcesz wiedzieć o tej marce?
Wiesz co, na początku takie spostrzeżenie, bo dawno tu nie byłem. Za chwilę pewnie operator pokaże Wam kilka fajnych przebitek. Sklep może nie jest kolosem, ale to nie znaczy, że nie jesteście zato- zatowarowani, mówiąc kolokwialnie, po sam sufit. Czyli oczywiście mamy na rynku dużo takich, powiedzmy, sklepów globalnie dużych z zewnątrz, ale to nie oznacza, że te mniejsze źle nie funkcjonują, ponieważ naprawdę jest u Was dosłownie wszystko. I z tego co wiem, a obserwuję Was bacznie, naprawdę radzicie sobie dobrze jako sklep stacjonarny i sklep internetowy.
Tak, e, działamy i wysyłkowo, i stacjonarnie. E, skupiamy tutaj naszą wielkopolską rodzinę detailingową. Tak mówisz, no jesteśmy wypełnieni po sufit. E, w zeszłym roku zmienialiśmy miejsce tak naprawdę, przenosiliśmy się z innego pomieszczenia, które było mniejsze, właśnie na to, większe. E, a już widać, że po prostu brakuje miejsca na wszystko. Także jesteśmy naprawdę zapełnieni, towaru jest po prostu full.
Ale powiem Ci, że u nas jest podobnie, bo my też mieliśmy chyba w całej, w całym życiorysie dwóch marek chyba trzy przeprowadzki i tego miejsca zawsze będzie brakowało. Oczywiście to jest na plus, że marka się rozwija, tak samo jak marka czy sklepy, ale tego miejsca zawsze będzie brakowało, ale trzeba gdzieś się w końcu zatrzymać, bo wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
No oczywiście, że tak. No to co, może Cię oprowadzę troszeczkę po sklepie. Jeżeli chodzi o sklep, no to jest tutaj nasza szefowa, czyli takie nasze mózg, serce operacyjny właśnie sklepu stacjonarnego. Wie wszystko o detailingu, a zresztą jak chcesz, to zadaj jakieś pytanie tutaj tak szybko.
Ale trzeba dodać, że jest na samym froncie. Cześć szefowa, czyli witam Cię, Marto. Okej, mówiłeś, że to jest Wasze drugie miejsce, czyli była przeprowadzka.
Tak jest.
Sklep nie jest jakoś mega duży, oczywiście też nie jest mega mały, ale czy przeprowadziliście się po to, żeby tylko no, troszeczkę chcę powiększyć, nie wiem, dziesięć metrów kwadratowych?
Wiesz co, to było ogólnie przeprowadzka właśnie ze względu na to, żeby trochę więcej powiększyć. Zaraz zaprowadzę cię tam, gdzie wcześniej e, był sklep. Więc po prostu chodźmy, ja ci wszystko poopowiadam, pokażę, bo to, że tu jest sklep, to nie znaczy, że to jest wszystko.
No to dawaj. Okej, no to lecimy.
Zapraszam. Dobra, to zapraszam cię. Do...
E, work good stuff, dobry towar.
Mamy tego jeszcze więcej, a to zaraz zobaczycie. Zapraszam cię.
Okej?
E, tutaj wcześniej był sklep, teraz jest to przestrzeń magazynowa, e, którą sobie właśnie gospodarujemy, bo to jest świeży temat. Jedna tak naprawdę z trzech, powiedziałbym czterech takich przestrzeni magazynowych, więc troszeczkę tego towaru mamy.
Jedna z trzech czterech, okej, czyli teraz rozumiem, czyli potrzebowaliście miejsca tak naprawdę na magazyn, pomieszczenie gospodarcze, pomieszczenie do pakowania i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest, dokładnie.
Okej, no to teraz rozumiem, no bo wcześniej jak zobaczyłem sklep, to mówię, po co ta przeprowadzka? Jak jest, no trochę jest większy, tak? Ja mówię, ale teraz rozumiem, że brakowało Wam właśnie tego kluczowego właśnie jak to ująć, pomieszczenia, o.
Tak, produktów... Tak, produktów było tyle, wiader było tyle z worka, że po prostu musieliśmy wziąć, zrobić kolejny magazyn.
Dobra, to pokazuję jeszcze dalsze tutaj rzeczy. To jest, to jest pierwszy wasz magazyn.
Tak, i idziemy do następnych.
Lecimy dalej.
To jest nasza druga przestrzeń. Tak naprawdę w zeszłym roku zagospodarowaliśmy to miejsce, więc cały czas po prostu się rozwijamy.
I wiesz co? I to jest to, co mówiliśmy słowem wstępu. Ja już widzę, że tego miejsca tak będzie brakowało. To jest to.
Będzie, ale to jeszcze pokażę Ci, gdzie chowamy taki już towar naprawdę nadwyżkowy, ale to...
Dawaj. No i powiem wam, że Kwachu powiedział, że to rozwali system, że nas na pewno zaskoczy i ma mega fajny news. Więc czekam na to.
Czy, czy zaskoczę? Nie wiem, ale tak jak Ci mówiłem, nie mieścimy się, więc przypłynęły do nas kontenery.
Ej, poczekaj, stop, stop, zatrzymam się przy tym. To są wasze kontenery?
Tak.
Ej, stylowa taka pomorska, nie? No gites, pokaż co tu jest.
Tu mamy jeden, jak widzicie, no.
O panie. I teraz pytanie, czy on to zrobił specjalnie do filmu, czy faktycznie to tyle tutaj się mieści. Sprawdzamy, sprawdzamy, dawaj.
Zapraszamy Auto na Blask, Głuszyna pięćdziesiąt osiem, Poznań.
Okej.
<laughs> I mamy jeszcze jeden, to już wejdziemy, możemy sobie zobaczyć. Tu mamy drugi, jeszcze większy. Również mamy tutaj nasze nadwyżki, które po prostu nie mieszczą się na magazynie.
Ale powiem Ci, że tak, ma to swój klimat, ale z kontenerem chyba pierwszy mi się wydaje, że Paweł Nowicki. On też miał taki fajny czarny kontener z takim logo X, ale dla mnie to jest no klasyka gatunku, ja się powtórzę. No i mega ma to fajny, co się mówi, vibe chyba, nie? Vibe.
Tak, vibe, po młodzieżowemu.
Naprawdę, kurde, sztos. To to teraz pokazuje tak naprawdę, ile macie towaru, jaką macie jakość pracy i ilość wysyłek. No bo nie oszukujmy się, kontenery, żeby stały zatowarowane, no to chyba nikt tak, wiesz, pieniędzmi sobie nie rzuca na lewo i prawo, nie?
No, wszystko musi pracować, wszystko na siebie zarabia, także co, lecimy dalej.
To wszystko musi pracować. Szef, zamykaj tę budę.
Zamykam.
I patrzcie teraz na to. Leather cleaner, leather milk w akcji. Ile to tu siedzi?
Ojejku. No od ostatniego szkolenia, a ten to ci jeszcze pokażę.
Ej, a to na serio był leather milk, bo ja to pamiętam, serio wam mówię.
Ale patrz tutaj, on tutaj już leży od zeszłego roku.
No.
Cyk, również good stuffowo.
My ze szwagrem nie takie rzeczy.
No tak?
Tak więc warunki ekstremalne, lata jak trzeba.
Dobra, to co? Lecimy do naszej ostatniej części.
O panie, tu bimber jakiś się ogarnia.
Znajdujemy się tak naprawdę w naszej ostatniej przestrzeni magazynowej. Jest troszeczkę pusto, bo tak jak ostatnio mieliśmy szkolenia, organizujemy dni otwarte, więc chcieliśmy, żeby tutaj właśnie było miejsce na takie małe pokazanie produktów, czy to jakieś firmy przyjeżdżają, no i oczywiście produkty, produkty i produkty.
A powiem Ci tak, mieliśmy takie podsumowanie. Przeprowadzka była po to, żeby mieć więcej miejsca, zagospodarować ten towar, mieć jakieś pomieszczenie gospodarcze, mieć więcej magazynów, jeszcze i tak widać, że tu nie starczy, bo są kontenery.
To jest.
To jeszcze chyba wydaje mi się, że nie pokazałeś mi miejsca, gdzie pakujecie wasze paczki, i które są rozsłane po klientach. I jak to chyba ogarniemy, to zaczynamy już, gnieciemy Karola, nie?
Trzeba, to chodźcie, pokażemy Wam, jak pakujemy.
Lecimy.
No i co? Tutaj pakujemy, są chłopaki, ale to chyba jak chcesz coś wiedzieć, no to do nich.
Poczekaj, na co bym zwrócił uwagę. Okej, my jesteśmy na godzinie dwunastej, bardzo fajnie. Przepraszam na chwilę. O, łapcie to. To jest fajnie pokazane, jak szanują towar, czyli każdy pojemnik jest osobno. Yy, no i dobra, chodź, przejdziemy sobie do chłopaków, nie?
Cześć panowie, Piotr. Piotr, chociaż Piotr już tak dziwnie, Petr lepiej brzmi, nie?
Siema, Kuba.
Dobra, pytanie do was, ustanę sobie tak. Powiedzcie mi, jak ogarniacie sobie, mówiąc tak kolokwialnie, paczki, wysyłki, czy jedna osoba skanuje, ktoś wam przynosi, czy osobno chodzicie, razem bierzecie, jak to wygląda?
No ja pakuję tu z Jankiem, a nasza koleżanka, której jest za kamerą, yy, nam
Dorwiemy ją na pewno.
yy, szykuje nam te.
Ale za kamerą to jest Nikodem, nie koleżanka.
No dobra, dobra. No i tak to wygląda, my pakujemy, koleżanka szykuje i jakoś to się wszystko spina.
Moi drodzy, zaczynamy quiz jeden z dziesięciu, tak to nazwijmy. I naprawdę to jest sprawa wagi państwowej, ponieważ to będzie ich być lub nie być w tej firmie, a teleturniej będzie się nazywał Co wiecie o swoim szefie? Zaczynamy. Samochód marzeń waszego szefa.
Maluch.
Maluch.
Pierwszy samochód waszego szefa.
Maluch.
No też maluch w sumie, no.
Góry czy morze?
Góry.
Góry.
Kiedy ma urodziny?
dziewiętnastego grudnia.
dwudziesty ósmy.
Czy Karol był w wojsku albo w harcerstwie?
Był w wojsku.
Był.
No to teraz takie typowo branżowe. Dressing mat czy shine, czyli satyna?
Mat.
Satyna.
Kolejne. Gdzie na świecie mógłby mieszkać Karol?
Hiszpania.
Hiszpania, no.
Jakim produktem z Work Stuffa byłby Karol?
Gentleman.
Kingiem.
Powiem wam tak, wyniki nie są zadowalające, dlatego macie last chance, jak to się mówią. Narysuj waszego bossa. Zaczynamy. Dobry! Karol, witam cię serdecznie.
Witam Cię serdecznie, Piotrze.
Czyli głównodowodzący i właściciel sklepu, który znajduje się za naszymi plecami, Auto na Blask.
Witam.
I powiem Ci, Karol, tak, że za pośrednictwem moich kolegów i koleżanek z pracy udało mi się wydobyć fajny, wartościowy, taki historyczny nawet materiał odnośnie Twojej osoby, ale chciałbym, żebyś Ty to zapowiedział, bo masz ciekawą historię, jeżeli chodzi o Twoje początki.
Postaram się. To wszystko zaczęło się oczywiście z pasji. Miałem pierwsze swoje auto, to i od zawsze chciałem o nie dbać, mimo że to był maluch, który był w sumie gruzem, można powiedzieć, ale czysty musiał być, zadbany i piękny. Lakier był średni, Fotel podarty, ale auto czyste musiało być. W danych czasach produktów było dość mało. Raczej musieliśmy się posiłkować stacjami benzynowymi, czyli to, co wtedy było.
Brakowało Ci tej kosmetyki, brakowało Ci różnych produktów i nagle co Cię, że tak powiem, uderzyło w głowę, że chcę mieć sklep?
To tak od razu nie uderzyło. Na, najpierw było poszukiwanie innych produktów, których w sumie nie było, więc zaczęły się poszukiwania i był to Meguiar's. Potem Meguiar's pojawił się już w Polsce, można było go kupić, natomiast no ja pozyskiwałem go raczej z zamiedzy. Natomiast no cały czas to było poszukiwanie tych innych, nowych produktów, te już, które były niewystarczające. Ja często wtedy miałem więcej czasu, więc jeździłem na zloty, wtedy Seatem Ibizą i na tych zlotach te produkty, które miałem do własnego użytku, przeważnie zabierali mi, można tak powiedzieć, inni użytkownicy, więc można powiedzieć, że na tych spotach, zlotach zarażałem tymi produktami innych uczestników.
Mhm.
No i wtedy zapaliła się ta pierwsza lampka, że jakby ja te produkty w sumie kupuję dla siebie i od razu się ich w zasadzie pozbywam, bo jadąc na typowego na przykład spota w piątek i te produkty po prostu z bagażnika znikały, nie?
Czyli zauważyłeś, że już można to obrócić.
Tak, no nie byłem wtedy sam, bo jakby ta myśl przechodziła przez, przez moją głowę, jak i mojego e, wspólnika, z którym wtedy e, zaczęliśmy. Pozdrawiam Cię, Tomek, serdecznie.
Okej, zatrzymam się na chwilę, czyli ja tego nie widziałem, czyli miałeś wspólnika na, kiedyś na początku.
Miałem, tak. I sytuacja była taka, że każdy z nas pracował, odkładał sobie jakąś kasę, mając te Ibizy, pochodząc z tego samego klubu Ibiza, chcieliśmy, e, powiedzmy, zmienić te auta na nowsze. E, każdy z nas coś tam sobie odłożył, natomiast usiedliśmy któregoś pięknego dnia i stwierdziliśmy, że trzeba coś zrobić z tymi kosmetykami. Sklep działa od dwa tysiące jedenastego roku, natomiast no to wszystko jakiś tam proces wcześniej miało, więc pewnie takie dwa trzy lata, nie?
Okej.
Gdzie te produkty, które teraz są jeszcze na sklepie, w mniej czy, mniejszych czy większych ilościach na ten moment, no to my żeśmy już przez te dwa trzy lata po prostu przerobili. Czy Dodo Juice, czy Collinite, to wszystkie to były takie...
Ale to, ale to jak zauważyłeś właśnie, że ci ludzie właśnie biorą od ciebie te kosmetyki, że ich się pozbywasz, jednocześnie ty już robisz jakiś obrót, a to było to powiedzmy te dziesięć piętnaście lat temu, tak?
Tak. No tak.
Okej.
No minimum te dwanaście, w sumie piętnaście, nie?
Dobra, był wspólnik, nie widzę tu wspólnika.
Tak, był to pomysł mój i Tomka. Jakaś, pozdrawiamy Tomka, jakaś kasa była, każdy z nas miał jakąś określoną, oczywiście to nie były jakieś wielkie, kolosalne kwoty, bo dzisiaj to trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby otworzyć sklep detailingowy.
Pozdrawiamy Tomka też, bo pozdrowiłeś.
Eee,
Kiedyś za tą kwotę można było sobie ułożyć życie, podejrzewam.
teraz za, tak, dokładnie. Natomiast to no, nie były jakieś wielkie, wielkie kwoty. Postanowiliśmy to po prostu zainwestować. Formalnie e, otworzy, kupiliśmy domenę, otworzyliśmy sklep, kupiliśmy pierwsze produkty, no i zaczęliśmy po prostu sprzedaż e, typowo wtedy w internecie, normalnie pracując jeszcze przez długie lata, Na etacie, zarówno ja i Tomek.
Mhm. Na chwilę stawię przecinek i to jest bardzo fajne, co powiedział teraz Karol, że już gdzieś miał te początki swojego przyszłego, obecnego biznesu, ale nie zrezygnowałeś z wcześniejszej pracy, nie poszedłeś tak mocno na żywioł, bo, na żywioł, przepraszam, bo wiecie, nie, nie wiadomo, jak to może się wydarzyć.
Tak. Tak.
Wolałeś mieć ten komfort, mieć jakieś zaplecze finansowe, ale tu już powoli to sobie budować.
No oczywiście. Tak. No po prostu inwestowaliśmy cały czas, praktycznie sto procent tam y, zysków żadnych nie wyciągaliśmy. Y, cały czas po prostu inwestycja, magazyn rósł rok do roku prawie o sto procent.
Zatrzymaliśmy się przy tym, że tam byłeś, jesteś tu, ale ludzie nie wiedzą, na jakiej jesteś teraz bardzo mocnej pozycji, bo jest dużo sklepów, czasy się trochę zmieniły, czasy samosprzedaży też się skończyły i trzeba działać różnymi y, metodami.
Tak.
Karol stara się być cały czas na bieżąco, goni właśnie to wszystko, co się dzieje, ale pamiętajcie, że to, że sklep jest duży z zewnątrz, nie musi się okazywać, że jest tak duży w środku, bo Karola sklep, powiedzmy, że gdzieś jest po środku, ale jeżeli chodzi o wartość rynkową, o sprzedaż, o podejście obsługi klienta, jest naprawdę top. I mogę powiedzieć szczerze, że jeżeli chodzi o całą Wielkopolskę i Poznań, no to trzymacie to tak dosyć, kurde, mocno solidnie.
No tak tutaj w Wielkopolsce, czy powiedziałbym nawet bardziej na zachodzie e, kraju, no myślę, że jest to największy sklep, e, na pewno stacjonarny i e-commerce'owy też. E, no tak jak mówię, to się bierze z tego, że my staramy się ten towar cały czas dla Was mieć.
Ale jak się zaczęło, że powstała nazwa Auto na Blask i w końcu otworzyłeś ten sklep?
Tutaj można by było, yy,
Wiem, historię, książkę można o tym napisać, ale tak gdzieś w streszczeniu.
przez pierwszy rok nazywaliśmy się inaczej, e, czego bardzo myślę, że mało dzisiaj osób e, wie.
Jak?
E, natomiast nasza pierwotna nazwa brzmiała Detailer Center.
O!
E, zmieniliśmy ją, dlatego że zauważyliśmy, że
Chociaż trochę korporacyjnie pachnie ta nazwa, moim zdaniem.
wiesz co, wtedy, powiem Ci tak, wtedy to było bardzo trendy, bo jakby wszystko było zangielszczone.
Mhm.
Dlatego, że to branża nie była, nie miała polskich marek, e, jakby to był detailing, tak? Sama nazwa, wszyscy się utożsamiali z tym słowem detailing. Ja dzisiaj odbiegam troszeczkę od tego słowa de- detailing typowego. Ja bardziej kreuję profesjonalną kosmetykę samochodową, czyli to te poprawne procesy.
Ta branża detailing, tym słowem można powiedzieć, no trochę została zepsuta. Te słowo, to wszystko, hydrofobizacja, dekontaminacja i tak dalej.
Trochę tak, trochę tak.
Ludzie troszeczkę nie wiedzą, co jest pięć. Jest szereg osób, co by chciało w to wejść, ale inaczej.
Dokładnie.
Uwierz mi, nawet się spotkałem z tym, że ludzie się boją, boją, wróć, za mocne słowo, wstydzą wejść do sklepu, bo na przykład chce powiedzieć, że chce coś do dekontaminacji, a się yy, obawia, wstydzi, że pomyli te słowo. Lepiej powiedzieć, że chemiczne oczyszczenie, Prosto, tak?
Tak, dokładnie. Tak jest. Tak, tak,
Hydrofobizacja. Chcę mieć fajne kropelki na aucie. Ty to rozumiesz, jasny przekaz, uwierzcie mi, nie warto się wstydzić tych słów, nie musicie wcale to ubierać, bo tak jak powiedziałeś, że to wszystko idzie w tą angielską stronę, a my jesteśmy w Polsce i chcemy to ubierać po, po naszemu, po polsku, tak?
tak. Dokładnie. Tak, taki był jakby początek, natomiast do nas przychodzili, zaczęli przychodzić klienci, którzy nie potrafili na wskroś wy, wy, wypowiedzieć w ogóle słowa po angielsku. Na przykład to mnie złamało. Przyszedł starszy pan i on mi wprost powiedział, proszę pana, mnie, ja w ogóle nie znam angielskiego, ja nie potrafię wymówić rzeczy, o których wy piszecie, ale ja chcę zadbać o y, lepiej o swój samochód. I przyjechał Lexusem.
A to widzisz, to co powiedziałem wcześniej, że to się dzieje dzisiaj, działo się już kiedyś.
Tak, to był, i to mnie złamało i wtedy usiedliśmy, y, pamiętam, z Tomkiem, uznaliśmy, że jakby sama marka Detailing Center, w sensie nasza początkowa nazwa domeny i, i nazwa firmy, jest na tyle młoda, że jeszcze jest czas, żeby to zmienić. Od razu wiedzieliśmy, że to musi być polska, polska nazwa.
Rynek też cały czas gdzieś tam w jakimś stopniu o was mówi, o was, czyli mówię o Auto na Blask, no bo to też jest, to też jest y, zasługa no wszystkich, którzy u was pracują, tak? No bo od zamówienia po obsługę, po wysyłkę, no to y, gdzieś ten proces cały musi się zamykać, więc tak.
Tak. No jasne, że tak. To
Mam nadzieję, że coś już o Karolu się dowiedzieliście, jego początki znacie, środek, koniec tak samo, no sami widzicie, jak, jaką zbudował sobie fajną markę. Ja z mojej strony mogę podziękować za fajny wywiad, za zaproszenie, że mogliśmy tu przyjechać, ale jako bonus.
również dziękuję.
I zobacz, dostałeś jeden i dostałeś drugi. Pokaż, patrz, odwróć to, nie wiem, czy to wyłapie kamera. I tym optymistycznym akcentem kończymy. Dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiamy.
Również dziękuję, pozdro.